Witajcie, klasa druga B. Mamy do Was parę pytań odnośnie Waszej wycieczki do Grecji. Jak e, oceniacie ten wyjazd? Czy po podobało się Wam w Grecji? Powiedzcie nam. No niech Pan nam powie, pan, podobało się Panu w Grecji?
No ja osobiście powiem, mnie się podobała wycieczka, sposób jej zaplanowania i miejsca, które zwiedziliśmy. Organizacja była na bardzo wysokim poziomie i chętnie pojechałbym drugi raz.
Pozdrawiamy pana Dimo.
Coś, miał, coś ma jeszcze może coś do dodania odnośnie e, wycieczki, odnośnie swoich wrażeń po wycieczce?
Ja mogę coś powiedzieć.
No to słuchamy w takim razie.
E, jakoś to była moja pierwsza wycieczka za granicę. Jestem bardzo zadowolony. Były to bardzo dobrze wydane pieniądze. E, I Dimos górą. Kocham Dimosa.
<laughs> Okej, świetnie. Przechodząc dalej, ze wszystkich atrakcji i takich pięknych waszych malowniczych miejsc, które tam pewnie zwiedziliście, które podobało wam się najbardziej?
Myślę, że Delfy i Peloponez.
Tak, tak, zdecydowanie Delfy tutaj wygrywają. Delfy zawsze w naszym sercu.
A panowie macie coś do dodania może?
Najlepiej wam się
A to Barko.
No ja myślę, że Tolo, bo to było bardzo urocze miasteczko.
Fajna plaża. Fajna plaża.
Zdecydowanie.
To.
E, a co najbardziej zapamiętaliście z tej wycieczki? O, widać, że o, coś ciekawego się kroi. No to słuchamy. Co takiego ciekawego, co takiego najbardziej, co wam zapadło w pamięć?
Spokojnie, konsekwencji już z tego nie będzie.
Nie, jeszcze raz.
Dobrze.
Dubel, cięcie.
A powiedzcie nam, co najbardziej zapamiętaliście z waszej wycieczki?
Czas spędzony ze znajomymi.
To jest najbardziej...
Piękne widoki e, oraz jedzenie.
A może, powie coś, a może pan powie coś odnośnie bardziej, jeżeli pan już zaczął z jedzeniem, to może coś odnośnie bardziej tego. Nie wiem, jakieś takie egzotyckie, egzotyczne, smakowało, nie smakowało, takie inne rzeczy.
Nie jadłem nic egzotycznego.
No dobrze, ale no, smakowało, nie smakowało.
Jabłko.
Było świetne.
Coś typowo greckiego.
Kucharze y, typowo greckiego to gyros był. Taki picie, nie wiem.
Taki grecki.
Taki, taki grecki, no nie wiem, co mam powiedzieć. Dobry był.
Ktoś chciałby może coś dodać odnośnie zapamiętanej chwili w Grecji najbardziej?
Ja mogę dodać, że...
Czyli, na razie wyczer- czyli to na razie było wyczerpanie chyba w takim razie. A czy polecilibyście Grecję innym klasom, gdyby chciał się tam wybrać?
Myślę, że zdecydowanie tak.
Zdecydowanie tak.
A z jakiego powodu?
Fajnie spędzonego czasu, miejsc, które można odwiedzić, yy, bogaty program, tak, z innymi klasami.
Integracji, integracji z innymi klasami. Dobre jedzenie, wolny czas, ciepło.
Tak.
Tak, polecamy bardzo.
Panowie mają coś do dodania?
Nic. To też gorąco polecamy Grecję.
Dziękujemy bardzo. Jak oceniacie ten wyjazd? Podobał się wam? Podobał się w Grecji?
Tak, podobał nam się.
Chętnie byśmy wrócili. Bardzo chętnie byśmy wrócili.
Tak, tak, zdecydowanie.
Szczególnie piękne były Delfy. Bardzo ładnie tam było.
Opowiecie może coś jak z jakichś smaków Grecji, jakieś jedzenie, coś?
No wiadomo, bardzo dobre.
Tak, bardzo dobre było.
I tanie przede wszystkim.
Coś egzotycznego mieliście tam?
Gyros. Nie.
Gyros taki.
Tak, tak, tak,
Nie no, wiadomo.
Czyli to było dobre.
jasne.
Baklawa, halwa, wiadomo co i jak.
Dobre.
Bardzo dobre było. Polecam.
Czyli polecacie, dobra.
Tak.
Miałem Seven Days, ale Andrzej mi go zjadł.
Nie ma dowodu.
Pięknych, malowniczych miejsc, które tam zwiedzaliście, które wam się najbardziej podobało?
O, zdecydowanie y, bardzo ładne były właśnie Delfy, wyrocznia delficka zrobiła na mnie spore wrażenie, że tyle lat temu już potrafili ludzie budować tak zaawansowane konstrukcje.
No Andrzej, wypowiedz się.
Ktoś tu ma coś może do dodania, czy lecimy dalej?
Teatr. Teatr w Epidauros. Cud techniki, po prostu niezwykła budowla.
Nagłośnienie. To, że tam stojąc na dole, tam będzie ile tam, z osiemdziesiąt metrów będzie do góry?
Tak, Andrzej?
No coś takiego, ale bardzo dobrze słychać, bardzo dobre nagłośnienie.
Co najbardziej zapamiętaliście z waszej wycieczki?
W teatrze, jak pies pogryzł kolegę.
Tak.
To był
To jest
Mamy, na, mamy
zdecydowanie
najbardziej,
materiał.
highlight wycieczki.
to jest najbardziej zapamiętana wasza chwila podczas wycieczki. Nie macie nic innego, z czym się podzielić?
Tak, tak. Pomyśl o tej wycieczce, widzę to
Okej, ale macie coś jeszcze, z czym chcecie się podzielić?
Tak, zdecydowanie powinieneś.
Coś jeszcze, czy macie coś jeszcze, z czym chcecie się podzielić?
A, a wizyta na Olimpii była ciekawa. Droga do Olimpii.
Możesz opowiedzieć o niej, jeżeli ci jeżeli chcesz.
No, bardzo dużo się wydarzyło. Bardzo dużo się wydarzyło w drodze.
Czyli w skrócie, tak bardziej.
Czyli w skrócie tak bardziej, że się wydarzyło.
Andrzej skorzystał z toalety w autokarze.
No te statki fajnie się pływało, no.
Ale to, to wytniemy, to wytniemy.
Bardzo fajne było, jak się płynęło statkiem, bo tak bujało z lewej na prawo, ale zasuwaliśmy.
No, sobie płynąłeś ten statkiem.
I epickie było, gdy wysiadamy z promu i się okazało, że się popsuł autokar.
O, tak.
Bo Andrzej Białek, ale nie, nie będę mówił.
Nie, dobra, nie, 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 nie.
Nie będę mówił.
Ja naprawiłem ten autokar, mentalnie.
Myślę też, że wizyta w Nafplio, tak? Tak.
O, cudowne miasto, prawda?
Y, tak, tak.
Pięknie.
Piękne nad morzem.
Pierwsza stolica, pierwsza stolica Grecji po odzyskaniu
Tak, tak.
Czysta woda.
niepodległości.
Pięknie.
Tak, było przepiękne.
Bardzo ładnie. I Fort Boyard tam był.
Obiad z widokiem na morze.
A czy polecilibyście Grecję innym klasom, które chciałyby się tam wybrać?
Tak, bardzo polecam.
Oczywiście, bardzo polecam.
Zdecydowanie.
Koniecznie.
Zdecydowanie pod warunkiem, że zabiorą nas ze sobą.
Piękne miasto. Dokładnie.
Pan tutaj mówił, żeby oczywiście polecił. Z jakich powodów?
Polecam spe
Eee,
Z jakich powodów byście polecili Grecję innym klasom?
specjalnie klasie drugiej A specjalnie polecam drugiej A, trzeciej A i czwartej A.
zdecydowanie.
No dobrze, ale z jakich powodów polecacie Grecję innym klasom?
Bo dużo wody, a oni lubią.
Zdecydowanie trzeba. Tak, zdecydowanie.
Bardzo też fotogeniczne to jest to miejsce. Bardzo dużo można ładnych zdjęć porobić. Fajne samochody zabytkowe stoją, jak ktoś jest fanem.
No o właśnie, bar bardzo dużo wraków samochodów.
Za to jak ktoś jest fanem Mercedesa klasy E, to raczej mu się tam nie spodoba.
Andrzej lubi się przyglądać.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo.
No, tak, właśnie tak. Pozdrawiam mamę.